Na koniec montujemy pod nieobecność Wadyma oponki do pitbike'ów, bo chcemy przygotować w miarę szybko dla Was sprzęty i chciałbym kilka słów powiedzieć o oponach. Fabrycznie przychodzą na oponach Tinsum. Jest to jakby chińska marka opon nylonowych. I są to fajne opony na bardzo gorące dni, na plac, przy niskim ciśnieniu też potrafią trzymać. CST-ki, znamy te opony, są pucharowe i dobrze wiecie, że jak jest chłodno, to nie trzymają. W większości przypadków od razu wymieniamy te opony w cenie przygotowania za 350 zł. Ja tutaj na chwilę obecną, to są jakby no, najlepsze teraz opony, które mamy w swojej ofercie. Jest to Dunlop TT93 GP Pro. Na tył mieszanka medium soft, na przód jest jedna mieszanka, też podobna do medium soft i one bardzo fajnie się sprawdzają na hali, ale też w lecie.